Dzień dobry, witam w trzecim i ostatnim odcinku poświęconym paszportowaniu roślin według nowych przepisów dla subiekta GT. Omówiliśmy sobie do tej pory automatyczny sposób numeracji paszportów, ręczny, który może być i ręczny, i automatyczny zarazem. I teraz pozostał nam ostatni sposób numeracji paszportu, którego my nie polecamy, a część szkółkarzy jednak chce mieć w ten sposób wpływ na jego numerację. Tłumaczę, o co chodzi. Nic nie zmienia się, czyli wczytujemy szablony naklejek, natomiast aktualizujemy procedury z uwzględnieniem znacznika, że numer paszportu jest numerem dokumentu. O co chodzi? To jest sposób automatycznego generowania paszportu, ale numer paszportu nie będzie numerem przychodowym dostawy dla nas na magazyn, lecz numerem paszportu będzie numer dokumentu sprzedaży wydania. Jak to działa, jak to wygląda? Uruchomimy sobie subiekta. Oczywiście towar możemy wprowadzić dowolnym dokumentem, czy to zakupu, czy przyjęcia magazynowego. Ja wykorzystam przychód wewnętrzny. Wybierzemy sobie towary, których nie ma na magazynie. Niech to będzie, załóżmy, ta betula 10 sztuk, OK. I ta betula 10 sztuk. OK, zamykamy, zapisz. No i przystępujemy do sprzedaży. Oczywiście znowu obojętne, czy to jest faktura, czy to jest rachunek, czy to jest paragon, nie ma to znaczenia. Ja sobie wybiorę fakturkę dla klienta ABC. Wybiorę sobie naszą betulę w ilości 5 sztuk. OK. Zamkniemy to, zapisujemy. I w momencie sprzedaży pod prawym klawiszem myszy standardowo drukuj naklejki. Wybieramy sobie naklejkę, zrobimy sobie podgląd i proszę zwrócić uwagę, że w tym momencie zamiast numeru paszportu jako dokumentu wydania mamy numer faktury, z którym zostało to wydane.
I to w sumie jest koniec działania naszego modułu, tak? Nadajemy numerację zgodnie z dokumentem sprzedaży. Ale oczywiście też to raportujemy. I wchodząc w raporty wydań magazynowych, okres, załóżmy bieżący dzień, wylicz, mamy tutaj naszą betulę. Co prawda system pokazuje, jakim dokumentem wydania zewnętrznego zostało to wydane, ale wystarczy, że sobie to skopiujemy i wejdziemy w historię paszportów i wkleimy to, to system mimo wszystko pokaże nas, że dokumentem wydania była fakturka, a ten towar z tego przyjęcia wewnętrznego znalazł się u nas w szkółce, no i powędrował dalej do firmy ABC. Naszym zdaniem wydaje się to niepoprawne, natomiast Państwo decydujecie, jak te paszportowania i numery są nadawane i bierzecie za to całą odpowiedzialność. Jest też taka opcja w naszym systemie. Cała reszta bez zmian. Wiadomo, że nasz moduł będzie się stale rozwijał pod potrzeby użytkowników i ewentualne wymogi prawne, które prawdopodobnie częściowo będą się zmieniały. Ceny są znane. Zapraszamy. Dziękuję bardzo za uwagę.